Oto wiadomości z gminy Nowogrodziec.
Najważniejsze wydarzenia ostatniego tygodnia, informacje dla mieszkańców i aktualności z naszych miejscowości.
W niedzielne popołudnie w Centrum Kultury i Sztuki Muza odbył się koncert z okazji Dnia Seniora. Wydarzenie, zorganizowane w ramach ogólnopolskiej akcji Weekend Seniora z Kulturą, przyciągnęło liczne grono mieszkańców gminy i miasta, którzy wspólnie świętowali i oddali hołd starszemu pokoleniu. Honorowy patronat nad wydarzeniem objęła burmistrz Nowogrodźca Joanna Świder, która skierowała do seniorów życzenia. Gwiazdą wieczoru była Raisa Misztela, artystka pochodząca z Doniecka, od lat związana z Polską, finalistka programu The Voice Senior. Towarzyszyły jej tancerki z grupy Avocado Dance oraz wokalistka Karolina Wosz, finalistka Szansy na sukces. Koncert Płonie Niebo zachwycił publiczność różnorodnością repertuaru, od polskich klasyków po ukraińskie piosenki estradowe oraz barwnymi kostiumami i pełną energii choreografią.
W Urzędzie Miejskim w Nowogrodźcu odbyło się spotkanie poświęcone przyszłości linii kolejowej nr 283, przebiegającej między innymi przez Świętoszów, Zebrzydową i Nowogrodziec. Udział w rozmowach wzięli burmistrz Nowogrodźca Joanna Świder, zastępca burmistrza Andrzej Drąg, burmistrz Lwówka Śląskiego Dawid Kobiałka oraz wójt gminy Osiecznica Waldemar Nalazek z zastępcą Damianem Ilczukiem. Samorządowcy omówili stan prac modernizacyjnych i zapowiedzieli dalszą współpracę na rzecz przywrócenia połączeń kolejowych w regionie.
Zakończono pierwszy etap remontu drogi powiatowej w sołectwach Wykroty i Zagajnik. Inwestycja o wartości 150 tysięcy złotych została zrealizowana przez powiat bolesławiecki i znacząco poprawi komfort oraz bezpieczeństwo mieszkańców. W odbiorze prac uczestniczyli starosta bolesławiecki Tomasz Gabrysiak, burmistrz Nowogrodźca Joanna Świder, wicestarosta Patryk Chałka, kierownik zarządu dróg powiatowych Paweł Bednarski oraz gościnnie wójt gminy Osiecznica Waldemar Nalazek. W przyszłym roku planowana jest kontynuacja remontu drogi w Zagajniku przy współudziale finansowym gminy Nowogrodziec.
W Urzędzie Miejskim w Nowogrodźcu odbyło się spotkanie burmistrz Joanny Świder z przedstawicielami Kamiennogórskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej Małej Przedsiębiorczości oraz Zakładu Produkcji Wełny Skalnej Holcim Polska S.A., oddział Wykroty, w tym z dyrektorem zakładu Piotrem Kuczyńskim. Rozmawiano o współpracy w ramach strefy, planach inwestycyjnych i tworzeniu nowych miejsc pracy. Spotkanie miało charakter roboczy i było kolejnym krokiem w kierunku zrównoważonego rozwoju gospodarczego gminy.
W sali wiejskiej w Wykrotach kończy się remont podłogi, który obejmuje wymianę konstrukcji oraz wykonanie nowego ocieplenia. W najbliższych dniach podłoga zostanie wzmocniona płytami OSB i pokryta parkietem dębowym, co zapewni trwałość i eleganckie wykończenie wnętrza. Inwestycja, realizowana przez Gminne Centrum Kultury i Sportu w Nowogrodźcu i finansowana z dotacji gminy, wynosi 266 tysięcy złotych.
W czwartek w Centrum Kultury i Sztuki Muza odbyła się uroczystość wręczenia stypendiów burmistrza oraz gminne obchody Dnia Edukacji Narodowej. Wyróżniono najlepszych uczniów, nauczycieli i dyrektorów szkół, a całość uświetniły występy artystyczne. Na scenie zaprezentowali się uczniowie oraz absolwenci Szkoły Podstawowej w Nowogrodźcu, młodzi muzycy z zespołu Akord oraz wokalistka Paulina Nitarska. Burmistrz Joanna Świder podkreśliła znaczenie edukacji i złożyła wszystkim gratulacje oraz życzenia dalszych sukcesów. Więcej informacji o wyróżnionych znajduje się na naszej stronie internetowej. Jej adres widnieje zawsze na dole ekranu.
Teraz zrobimy przegląd wydarzeń, które czekają nas w najbliższych dniach.
Już w niedzielę, 19 października, podczas obchodów Dnia Świętej Jadwigi Śląskiej, patronki gminy i miasta Nowogrodziec, przeniesiemy się w czasie do epoki stali, odwagi i rycerskiego honoru. Po godzinie 16 na rynku miejskim rozlegnie się szczęk mieczy i donośne okrzyki zbrojnych, bo rozpocznie się pełnokontaktowy turniej rycerski o pierścień świętej Jadwigi Śląskiej. Na arenie spotkają się bractwa rycerskie z różnych stron Polski, gotowe stanąć do walki o zwycięstwo, chwałę i cenny pierścień. To nie inscenizacja, to prawdziwe starcia z użyciem stalowej broni, pot, determinacja i duch dawnych wojów. Zobaczycie Państwo, jak dawny honor rycerski ożywa na nowogrodzieckiej ziemi. Kto okaże się najdzielniejszy? Kto uniesie w górę pierścień świętej Jadwigi Śląskiej? Przyjdźcie i przeżyjcie emocje prawdziwego średniowiecznego turnieju. Tu, w Nowogrodźcu.
I to już wszystko w dzisiejszym wydaniu lokalnych wiadomości Nowogrodźca. Dziękujemy, że byliście z nami. Bądźcie na bieżąco z tym, co dzieje się w naszej okolicy i pamiętajcie, to my wszyscy tworzymy tę gminę.